Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jan Chrzciciel tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się, rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. W owym czasie przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i przyjął od Jana chrzest w Jordanie. W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha jak gołębicę zstępującego na niego. A z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. Moi kochani, dzisiaj obchodzimy święto Chrztu Pańskiego. Ta niedziela kończy okres Bożego Narodzenia i już jutro rozpoczniemy okres zwykły. Tak dzisiaj, medytując troszkę słowo, pomyślałem, że to chyba nie jest przypadek, że to właśnie tajemnica Chrztu Pańskiego kończy okres Bożego Narodzenia i rozpoczyna nowy. To znaczy, że nie chodzi tylko o jakąś chronologię wydarzeń, że tak powinno być według wydarzeń ewangelicznych. Tak dzisiaj pomyślałem, że tajemnica Chrztu Pańskiego przypomina nam nieustannie, jaka jest dynamika życia chrześcijańskiego. A mianowicie nieustanne przechodzenie z jednego etapu na drugi etap. To jest tajemnica życia chrześcijańskiego. Jak to mówimy popularnie, coś się kończy i coś się zaczyna. To jest chyba tajemnica życia chrześcijańskiego. Dzisiaj w tej tajemnicy Chrztu Świętego widzimy, że coś się kończy. Jan Chrzciciel reprezentuje jeszcze Stare Przymierze, Stary Testament. I on, dokonując tego chrztu, zamyka pewien etap, zamyka Stary Testament. I jednocześnie otwiera się Nowy Testament, JezusChrystus.
Każdy, kto towarzyszył w jakikolwiek sposób osobom dorosłym, które przygotowują się do przyjęcia sakramentu wtajemniczenia chrześcijańskiego, wie, że jest to proces bardzo długi, moglibyśmy powiedzieć żmudny. Ale tak naprawdę w momencie przyjęcia tych sakramentów wszystko się dopiero zaczyna. Ktoś pomyślałby, że po roku, półtora roku przygotowań, żmudnych przygotowań, intensywnych przygotowań, w końcu dotarł do jakiegoś momentu i może odpocząć, a tu się okazuje, że coś nowego się zaczyna. I taka jest właśnie dynamika życia chrześcijańskiego. W Jezusie, w Bogu każdy koniec jest jednocześnie początkiem. I myślę, że to jest to, co dzisiejsza Ewangelia, co dzisiejsza tajemnica chrztu chce nam przypomnieć. Zawsze wtedy, kiedy my myślimy, że coś się kończy, a często koniec nas boli, bo nie wiemy, co będzie dalej, ten koniec chce nam przypomnieć, że jest zawsze nowy początek. Człowiek wierzący, człowiek chrześcijanin zawsze w to wierzy, że jesteśmy ludźmi przejścia, ludźmi paschalnymi, ludźmi, którzy wierzą, że każdy koniec, nawet ten najbardziej bolesny, jest początkiem czegoś nowego. Łatwo o tym zapomnieć, bo my skupiamy się na naszych celach życiowych. Mamy nasze cele, nawet takie dalekosiężne, wieloletnie, ale my do nich dążymy i może nam się czasami zapomnieć, że te nasze cele zawsze są początkiem czegoś nowego. Na przykład kleryk, który przygotowuje się do sakramentu święceń, myśli, że celem są święcenia kapłańskie. Potem się okazuje, że to dopiero początek. Tym bardziej w małżeństwie narzeczeni myślą, że moment ślubu, dzień ślubu jest zwieńczeniem wszystkiego i szczytem wszystkiego, a potem się okazuje, że to dopiero początek. Myślę, że warto tak na to spojrzeć i kontemplując tajemnicę Chrztu Pańskiego uświadomić sobie, że my powołani jesteśmy do życia właśnie w ten sposób. Bo w gruncie rzeczy nasze życie na ziemi jest życiem w takim oczekiwaniu. Coś się kończy i coś się zaczyna. Skończy się nasze życie doczesne, ale zacznie się wieczne. I my ciągle jesteśmy między, jak to ładnie mówimy, już, a jeszcze nie. Dlatego jeśli chcemy żyć tajemnicą życia chrześcijańskiego, jeśli chcemy żyć mocą naszego chrztu, który otrzymaliśmy, to powinniśmy zaakceptować tę dynamikę naszego życia. Dynamikę odchodzenia i witania czegoś, co jest nowe.
Aby dobrze to przeżyć, trzeba czasami dobrze pożegnać się z tym, co minione. Żeby przyszło coś nowego, musimy świadomie pożegnać to, co stare. A to jest bardzo trudne. Dlatego dzisiaj chciałbym prosić razem z Wami dobrego Boga, aby dał nam odwagę, abyśmy nie trzymali się kurczowo tego, co się kończy. Abyśmy nie trzymali się tego jako naszego zabezpieczenia. Żebyśmy nie bali się pożegnać tego, co stare, tego, co się kończy w nas. I w życiu każdego z nas to jest coś innego. Myślę, że warto sobie zadać pytanie, co muszę dzisiaj zostawić, co muszę dzisiaj pożegnać, z czym się muszę dzisiaj pożegnać. I prośmy dobrego Boga, żeby to pożegnanie zawsze było dla nas takim pożegnaniem pełnym nadziei. Nadziei, że oto przychodzi coś nowego, że Bóg chce w nas stworzyć coś nowego, coś wyjątkowego, coś, co przewyższa to, co stare. Ale żeby tego doświadczyć, musimy mieć odwagę, aby pożegnać to, co stare.